Pojawia się bardzo dużo artykułów na twój temat.
Mm.
Ty i Julka.
Mm.
No i jak wiesz, jaki masz do tego stosunek? Bo tam tworzą jakieś dziwne takie para, nie para.
Mm.
Jak byś to skomentował?
Z Julką przyjaźnimy się od 12, ja miałem chyba 13 albo 14 lat.
<laughs> Mhm.
Wtedy się poznaliśmy w szkole musicalowej, gdzie razem stawialiśmy pierwsze kroki na deskach teatru.
Mhm.
I ta przyjaźń trwa do dzisiaj. Julka wystąpiła w moim pierwszym teledysku, w moim pierwszym utworze.
Mhm.
I teraz bardzo się cieszę, że tak pięknie rozwija się jej kariera. Jest niesamowicie utalentowana zarówno wokalnie, jak i aktorsko. I bardzo, bardzo mocno kibicuję i trzymam kciuki, Julka. Pozdrowienia dla ciebie.
A takie pytania są dla ciebie wygodne? Wiesz, często dostajesz na przykład na Instagramie takie pytania?
Wiesz co, właśnie nie, bo moi fani...
Tylko dziennikarze tak.
Tylko dziennikarzy.
<laughs> Się uwzięli.
Nie, wiesz co, moi fani wiedzą, bo zazwyczaj to są osoby, które faktycznie wspierają mnie od samego początku i wiedzą, że łączyła zawsze nas przyjaźń.
Mhm.
Przynajmniej z tych komentarzy, które dochodzą do mnie. Może niektórych akurat nie przeczytałem. Ja wiem, jak, wiesz, no nie, czy mnie denerwują. Nie, no jak na razie jest w porządku. No. Mam nadzieję, że już powiedziałem to tyle razy, że jesteśmy tylko przyjaciółmi, że tylko albo i aż. No właśnie, że zamkniemy ten temat.